Czy masz prawo zaparkować w tym miejscu na moście? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w przedstawionej sytuacji należy zmienić pas ruchu na lewy, pozostawiając pas prawy wolniej jadącym pojazdom? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji postąpiłeś właściwie, zmieniając pas ruchu? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji powstrzymanie się od wyprzedzenia rowerzysty jest prawidłowe? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji wolno ci zrezygnować z użycia kierunkowskazu, zanim zmienisz pas ruchu? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji zajmujesz właściwy pas ruchu? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji wolno ci jechać pojazdem z włączonymi światłami przeciwmgłowymi? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować jazdę bez zwracania uwagi na zachowanie pieszego? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji wolno ci pozostać na lewym pasie ruchu, gdy prawy jest wolny? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy bezpośrednio za tym znakiem masz prawo zaparkować pojazd? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji, na obszarze zabudowanym, wolno ci wyprzedzić pojazd z prawej strony? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji wolno ci wyprzedzić pojazd? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji należy powstrzymać się od wyprzedzenia pojazdu? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować manewr wyprzedzania? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd?
Prawidłowa odpowiedź: nie. Rozpoczynasz jazdę. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi widocznemu w lusterku? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi widocznemu w lusterku? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji masz prawo kontynuować manewr wyprzedzania? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w tej sytuacji wolno ci wyprzedzić pojazd z prawej strony? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz prawo wyprzedzić pojazd? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek używać świateł mijania lub świateł do jazdy dziennej? Prawidłowa odpowiedź: tak. W warunkach zmniejszonej przejrzystości powietrza wolno ci jechać z włączonymi światłami do jazdy dziennej. Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi, który nadjeżdża z prawej strony? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy w sytuacji, gdy zamierzasz jechać na wprost, masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Prawidłowa odpowiedź: tak. Czy włączając się do ruchu po zabraniu pasażera, masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym pojazdem, który skręca w lewo na stanowisko postojowe? Prawidłowa odpowiedź: nie. Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz pierwszeństwo przed pojazdem szynowym nadjeżdżającym z przeciwka? Prawidłowa odpowiedź: nie. Zamierzasz skręcić w prawo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z lewej strony? Prawidłowa odpowiedź: tak. Zamierzasz jechać na wprost. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi nadjeżdżającemu z prawej strony? Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed zawracającym pojazdem?
Prawidłowa odpowiedź: nie. Czy w tej sytuacji masz pierwszeństwo przed pojazdem jadącym na wprost przez skrzyżowanie? Prawidłowa odpowiedź: nie.